Bieżnia w Szczytnikach Duchownych już otwarta. Inwestycja, którą realizował Urząd Gminy Gniezno, była finansowana ze środków własnych i zewnętrznych. Obiekt od teraz ma się stać w pełnym tego słowa znaczeniu wielofunkcyjnym.
Jest to obiekt, który w pierwszej kolejności będzie służył dzieciom i młodzieży szkoły podstawowej w Szczytnikach Duchownych, ale również będzie obiektem, z którego korzystać będą mogli wszyscy mieszkańcy, jak również wszystkie osoby, które będą zainteresowane uprawianiem sportu tutaj w tym miejscu. Ten obiekt pozwoli trenować biegi krótkodystansowe, skok w dal, rzut kulą. Bieżnia została wykonana dzięki dofinansowaniu z samorządu województwa wielkopolskiego w ramach programu lekkoatletycznego. Tutaj otrzymaliśmy około 300 tysięcy dofinansowania. Wartość całej inwestycji znacznie większa była, około miliona, ponad milion złotych. Jest to inwestycja, która wymaga szczególnej techniki wykonania i szczególnego materiału i chociażby sama konstrukcja i wykonanie samej bieżni to był koszt ponad 800 tysięcy złotych, więc koszty są bardzo znaczne, ale trzeba powiedzieć, że jest to jedyny obiekt w gminie Gniezno tego rodzaju.
Szkoła, do której uczęszcza 364 uczniów i 100 przedszkolaków, to od teraz miejsce, gdzie życie sportowe na pewno będzie piękniejsze.
Lekkoatletyka to fantastyczna dyscyplina sportu, która przyciąga ostatnimi czasy rzesze. Wiemy, że z tężyzną fizyczną u młodzieży bywa różnie, więc będziemy mieli miejsce i warunki do tego, żeby rozwijać u młodzieży te umiejętności. Oni też popołudniami będą mogli korzystać z tego terenu, bo jak Państwo widzicie, teren jest podzielony jak gdyby na dwie części. Mamy część taką bardziej rekreacyjną dla młodszych dzieci, czyli plac zabaw z zachowaną sprzed renowacji tego terenu zielenią. I tutaj bardzo często przychodzą również mamy z małymi dziećmi popołudniami i mogą czas miło spędzać. Natomiast druga część to jest ta część sportowa, czyli z dużym boiskiem do piłki nożnej, do koszykówki, a także do pchnięcia kulą oraz na tyłach jeszcze znajduje się skocznia w dal. Także myślę, że wszelkie aktywności sportowe, jakie młodzież będzie chciała tutaj uprawiać, będą do tego warunki.
Dobrych parę lat temu razem tutaj ze społecznością lokalną podjęliśmy takie działania w kierunku zmiany tutaj dotychczasowego, ówczesnego placu, boiska, bieżni, która tutaj była. Zmieniliśmy, zrobiliśmy plac zabaw, zrobiliśmy na nowo teraz boisko, przygotowaliśmy Wydaje mi się przynajmniej, fantastyczną bieżnię dla wszystkich biegających, tym bardziej, że dużo mieszkańców Szczytnik Duchownych, jak i okolicznych też miejscowości biega, więc mam nadzieję, że obiekt będzie w pełni wykorzystywany. Wiem, że wszyscy czekają, nie mogą się tak naprawdę doczekać do momentu otwarcia. Dzisiaj już jest to otwarcie, także od dzisiaj już wszystkich zapraszamy do treningów biegowych na bieżni tutaj w Szczytnikach Duchownych oraz do korzystania z pozostałych elementów, czyli plac zabaw, boisko, boisko do koszykówki. Mam nadzieję, że będzie to dla Was miejsce fantastycznych wyników sportowych, treningów i tym podobnych rzeczy.
Inwestycji w szkolną infrastrukturę sportową nie koniec, mówi wójt Maria Suplicka. Wydano na nie dodatkowe 4 miliony złotych.
Nie jest to jedyna inwestycja, która została zaplanowana w tym roku, inwestycja sportowa. Mamy jeszcze w trakcie realizacji budowę hali sportowej w Goślinowie, która też powstaje w bliskim sąsiedztwie ze szkołą podstawową. Wartość tej inwestycji to ponad 3 miliony złotych. No i jeszcze powodem do dumy jest dla nas modernizacja boisk Orlika w Mnichowie. Również dostaliśmy tutaj dofinansowanie na tą modernizację, ale wartość całej inwestycji ponad 800 tysięcy złotych. Więc można powiedzieć, że gmina Gniezno stoi inwestycjami sportowymi. Znamienne jest, że to właśnie w tym roku realizujemy te inwestycje. Stawiamy na sport, stawiamy na ruch, stawiamy na polepszenie samopoczucia naszych mieszkańców.
Hala sportowa w Goślinowie i boisko Orlik w Mnichowie zostaną oddane do użytku przed końcem tego roku.